Zakład pogrzebowy Onyx działa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku dzięki inicjatywie oraz zaangażowaniu pana Grzegorza Goliszka. Firma posiada dom pogrzebowy z klimatyzowaną kaplicą i chłodnią z zapleczem w Poniatowej przy ulicy Opolskiej dwadzieścia dwa. Firma Onyx prowadzi także biuro w Opolu Lubelskim przy ulicy Długiej sto dwa. Usługi pogrzebowe świadczone przez firmę Onyx oparte są na wiedzy i doświadczeniu. Onyx organizuje zarówno pogrzeby tradycyjne, jak i kremacyjne. Pracownicy tego zakładu pogrzebowego zawsze starają się je dopasować do potrzeb klientów oraz do ich możliwości finansowych. Firma z Poniatowej świadczy również usługi krajowego i międzynarodowego transportu zmarłych. Każde działanie pracowników firmy odznacza się profesjonalizmem i empatią. Więcej informacji uzyskać można kontaktując się z zakładem pogrzebowym Onyx pod całodobowym numerem pięćset dwa dwieście dziesięć osiemset osiemdziesiąt. Powtarzam numer pięćset dwa dwieście dziesięć osiemset osiemdziesiąt.